Idziemy ogólnie zobaczyć naszą bazę, która jest popsuta do reszty. Oh my gosh. Oh my gosh.
Tadam! Oto nasza baza trzy tysiące.
Tak, ja nawet mogę do niej wejść.
No tak, ale to,
Tylko trzeba po badylach skakać.
to jest dla żółwi.
No przepraszam, nie do końca mam sprawne nogi, żeby skakać.
To jest dla żółwi.
Nie mogę zab...
To jest dla...
Nie, to nie jest dla żółwi. Żółwie stąd mogą uciec.
Ta, uciec.
No, uciec!
Chyba sobie żartuję.
Nie, one sobie mogą uciec, bo one sobie tak mogą wejść i tu.
Tak?
Hopa, hopa.
To żółwie nawet nie mogą nawet sobie wyciągnąć łapek.
Mogą!
Nie mogą.
Mogą!
Chodź.
Mogą.
A Zosia się nie zna na żółwie.
Znam się na żółwiach, bo moja koleżanka ma żółwia. Piękne gołębie, gołębie, nagrywam was. No, ogólnie tak się kończy mój vlog. No i jakiś pies do mnie podbiegł. Można pogłaskać? Mm. Mm, kocham piesiu. <laughs> Moja babcia miała kiedyś podobnego, ale się wystraszył fajerwerek i uciekł. Bo Stefan się boi psów.
Nie, wcale się nie boję.
Boi się psów.
Nie, Zosia się boi.
Nie, ja się nie boję żadnego zwierzęcia.
Nie, nie słuchajcie Zosi, słuchajcie mnie. Zosia się boi zwierzan, zwierzanków. Nawet małego psa.
Ucisz się.
Nie.
Ucisz się. Ja to nagrywam, a ty sobie gadasz jakieś głupoty.
Nie.
O, moja piękna twarz.
Do tego filmu. A wiecie ile zobaczyłem?
Chętnie bym ci pokazała środkowy palec.
Nie. A!
Okay?
A.
Ty pokazałeś mi wskazujący.
Nie, pokazała tak. A, a,
No, to odgarnij rękaw i mi tak też pokaż. Odgarnij rękaw i tak pokaż.
a.
Nie, to jest wskazujący. Ludzie, on pokazuje wskazujący palec jako fuck you.
A tam mieszka się na
To jest wskazujący palec. To jest środkowy.
I tak jest.
Nie. Ten się wyjmuje, a ten się zgasza.
Nie. O, Zosia nie znasz się.
Znam się. O, ładną torebkę wezmę.
No i to, i to jest koniec.
Ładna torebeczka. O, to jest Stefana torebeczka.
Tak? To daj mi.
Stefan jest dziewczynką.
Co ci zrobię twoją torebeczką?
To nie jest moja torebka. Wiesz, że to jest Laury toreb torebka.
O, no i co mi zrobisz z tego?
To był mój trik. Wypierdalaj za drzwi.
No.
No, to nara.